Kiedy w naszym wnętrzu panuje chaos, gromadzą się nierozwiązane konflikty, stłumione emocje i uczucia, ich energia, szukając ujścia, może zacząć nami targać w sposób potężny i nieprzewidywalny. Najgorzej, kiedy mimo tego nadal nie rozumiemy, co się z nami dzieje i szukamy rozwiązań wszędzie dookoła, tylko nie w sobie. Możemy poszukiwać rozładowania tego niepokojącego psychiczno-fizycznego napięcia w różnych substancjach i używkach. Kompulsywnie traktować wydawałoby się codzienne aktywności, jak na przykład jedzenie, czy wreszcie uciekać w tak piękne skądinąd obszary ludzkiego życia, jak miłość czy seksualność. Chociaż w związku z podobnymi przyczynami mechanizmy tych wszystkich ucieczek są do siebie bardzo podobne, to dzisiaj chciałbym się skupić na tej ostatniej, na próbach rozwiązywania swoich wewnętrznych problemów poprzez seksualność. Po czym rozpoznać taki nadmierny popęd seksualny, który jest tak naprawdę rodzajem ucieczki, unikania zmierzenia się z prawdziwymi problemami? Dodam, że nie będę się dzisiaj skupiał na podręcznikowych objawach uzależnienia, czyli ile, czego, z kim, jak często, a bardziej na głębokich sygnałach, które tak naprawdę leżą u podstaw ucieczki w potrzeby seksualne. Oto 10 takich oznak. Zostańcie ze mną. Oznaka pierwsza. Impulsywność. Choć nie zależy mi dzisiaj na szufladkowaniu, to inną popularną w psychologii nazwą na nadmierny popęd seksualny jest hiperseksualność. W uproszczeniu jest ona definiowana jako nadmierne angażowanie się w fantazję i aktywności w tym obszarze życia. Tylko że określenia w stylu nadmierne są tak naprawdę podchwytliwe i dość problematyczne, bo tak naprawdę do kiedy coś jest jeszcze w miarę, a w którym momencie robi się nadmiarowe? Ciężko i w gruncie rzeczy niewłaściwie jest też mierzyć wszystkich ludzi jedną miarą, bo tak z biologicznej perspektywy ludzie różnią się swoimi potrzebami i chociażby swoim popędem seksualnym. Dlatego tego typu zagadnienia trzeba zawsze rozważać w szerszym kontekście całego życia danego człowieka. Na przykład jak jego zaangażowanie w sferę seksualną przekłada się na pozostałe sfery tegoż życia. Dlatego w problematycznej, patologicznej perspektywie często mówi się o angażowaniu się w zachowania ryzykowne dla danego człowieka, a podejmowanie o nich decyzji jest zazwyczaj bardzo impulsywne. Kiedy więc człowiek bez zastanowienia, pod wpływem nie do końca dla siebie zrozumiałego impulsu, czasami uczucia wręcz przymusu, angażuje się w zachowania i sytuacje, które są dla niego niebezpieczne, w których traci, jeżeli nawet nie fizycznie, to przynajmniej psychicznie, i to często powtarzając wciąż ten sam schemat, niejako nie ucząc się na błędach, to wtedy zdecydowanie możemy podejrzewać jakiś głębszy problem. Oznaka druga: tłumienie emocji. Co ciekawe, tłumienie emocji to z jednej strony jeden z najważniejszych objawów, a z drugiej jedna z podstawowych przyczyn nadmiernego popędu. Nasz język jest nawet pełen porównań i metafor odnoszących się do gromadzącego się napięcia, ciśnienia porównujących naszą emocjonalność do mającego wybuchnąć wulkanu i to bardzo często właśnie w sferze seksualnej. Intuicyjnie wiemy więc, że gromadzenie w sobie emocjonalnej energii jest dla nas wręcz niebezpieczne i wprost dla naszego zdrowia musimy ją jakoś rozładowywać. Szczególnie jeżeli chodzi o takie emocje jak smutek, tęsknota, gniew czy frustracja, które, co bardzo ważne, gromadzą się w nas tym bardziej, im mniej są tak w rzeczywistości uświadomione i nazwane przez nas. Skoro więc teoretycznie wiemy, że gromadzenie w sobie, w szczególności tych trudnych uczuć i emocji, nie jest dla nas zdrowe, to dlaczego tak wielu ludzi tak często mimo wszystko to robi? Cóż, wbrew pozorom wyrażenie niektórych emocji wcale nie jest takie łatwe, bo nie są to wcale emocje i uczucia tak w pełni akceptowane chociażby przez nasze otoczenie, naszych bliskich, naszych rodziców, czy przede wszystkim nas samych. Dlatego chowamy je w sobie bardzo głęboko, udając, że tak naprawdę ich nie czujemy albo że czujemy coś innego, bardziej akceptowalnego. A to gotowy przepis na katastrofę i ucieczkę chociażby w sferę seksualną. Albo tłumisz uczucia i oddzielasz je od reszty życia, albo tracisz nad nimi panowanie i pozwalasz, żeby całkowicie cię przytłoczyły. Jest jednak złoty środek – zintegrowanie emocji dzięki zdrowej autoekspresji. Jeżeli w jakiś sposób dotyczy Was problem, że unikacie swoich prawdziwych emocji i nie bardzo wiecie, co z tym zrobić, to być może zainteresuje Was książka, która jest jedną z inspiracji tego dzisiejszego materiału. To Narysuj swoje uczucia uznanej artystki, pisarki i edukatorki Rukmini Poddar. Autorka ta w swoich pracach w bardzo ciekawy i praktyczny przede wszystkim sposób łączy zagadnienia z psychologii, sztuki i duchowości. A samo Narysuj swoje uczucia to też coś zdecydowanie więcej niż po prostu książka, to rodzaj warsztatu z ćwiczeniami, dziennika kreatywnego, jak to określa sama autorka, który prowadząc nas przez teorię i różne ćwiczenia artystyczne ma nam pomóc na co dzień lepiej rozumieć i akceptować swoje emocje. Ta wspomniana strategia autoekspresji emocji zdaniem autorki działa w następujący sposób. Wierzę, że kreatywność jest dla nas drogą powrotu do samych siebie. Gdy nauczysz się twórczo wyrażać to, co czujesz, zmieni się twoja relacja ze sobą, z innymi ludźmi i z otaczającym cię światem. Przyznam, że choć sam zazwyczaj dość ostrożnie podchodzę do tego typu obietnic, to ścieżka zaproponowana w Narysuj swoje uczucia bardzo przypomina mi moją własną drogę, którą przeszedłem, żeby właśnie lepiej zrozumieć swoje wnętrze, żeby zaakceptować różne trudne czasami uczucia i emocje w moim życiu, co też bardzo to życie zmieniło, pomogło mi właśnie nie uciekać w różne takie destrukcyjne dla mnie obszary. Dlatego widząc, jak bardzo jest to znajoma i sprawdzona wiedza, tak z własnego osobistego doświadczenia, mocno polecam. Link do tej pozycji znajdziecie w opisie tego materiału. Oznaka trzecia. Reakcja na silne przeżycia.
Zwykło się mówić, że na innych ludziach, ale też tak naprawdę na samych sobie najlepiej możemy się poznać w różnych trudnych, czasami aż ekstremalnych sytuacjach. Dlatego też wbrew pozorom najlepszym testem dla naszego funkcjonowania są przeróżne kryzysy, jakie zdarzają się regularnie w naszym życiu. Po świecie chodzi mnóstwo ludzi, tak zwanych funkcjonujących, którzy całkiem nieźle radzą sobie ze swoim codziennym życiem. Na czym jednak polega ich duży problem? Przede wszystkim na tym, że ich stan funkcjonowania psychicznego, ich codzienne strategie radzenia sobie ze sobą nieźle mogą się sprawdzać w normalnych sytuacjach, ale kiedy tylko pojawia się jakiś poważniejszy problem, większe wyzwanie, różne silne, trudne emocje zupełnie się rozsypują. Dlatego niestety nawet jeżeli ktoś czuje na co dzień, że jego popęd jest absolutnie normalny, że znajduje się w pełni pod jego kontrolą, to jeszcze nie oznacza, że tak jest w rzeczywistości. Bo jeżeli pierwszą rzeczą, jaką dana osoba zaczyna czuć, kiedy w jej życiu zaczyna się coś sypać, pojawiają się wyzwania, problemy, przeżywa coś intensywnego, jest napięcie seksualne, uczucie pożądania, to prawdopodobnie wcale nie wszystko jest pod kontrolą, a na pewno nie pod taką zdrową. Wielu ludzi żyje sobie jednak w myśl zasady od kryzysu do kryzysu, że na co dzień nie jest w zasadzie tak źle, więc w czym jest problem? Po co tutaj cokolwiek zmieniać? Niestety, kiedy taki mechanizm się w nas pojawia, to coraz mniejsze problemy, coraz mniej intensywne emocje będą działały w podobny, wyzwalający sposób, a więc problem będzie się tylko pogarszał. Na ten objaw można też spojrzeć z drugiej strony medalu. Jeżeli aktywność seksualna poza uczuciem niewątpliwej przyjemności i na przykład uczuciami do drugiego człowieka przynosi nam też poczucie ogromnej ulgi, rozładowania jakiegoś wielkiego zgromadzonego napięcia, zrzucenia wielkiego ciężaru z pleców, to jest to niestety bardzo też niepokojący sygnał. Pokazuje po pierwsze, że w naszym wnętrzu tak na co dzień gromadzi się dużo więcej niż powinno się gromadzić, a po drugie, co jeszcze gorsze, że nasze zdrowe zdolności emocjonalnej samoregulacji zostały splecione z naszymi potrzebami seksualnymi. Co jak wspominałem w poprzednim punkcie, jeżeli nie zostanie odwrócone, będzie się tylko pogarszać i pogłębiać. A zależność ta, analogicznie jak w poprzednim punkcie, jeżeli nie zostanie rozplątana, będzie się tylko pogarszać i pogłębiać. Objaw piąty. Konflikty wewnętrzne. Podobnie jak przy okazji tłumienia emocji, konflikty wewnętrzne są nie tylko objawem naszego nadmiernego popędu, ale też jedną z jego głównych przyczyn. O ile to zupełnie normalne, że w człowieku, w jego wnętrzu ścierają się czasami różne, czasem wykluczające się potrzeby, pragnienia i postawy, to już trwanie w takich nierozwiązanych, nasilających się konfliktach wewnętrznych jest jedną z głównych przyczyn kumulowania się silnego napięcia w naszym wnętrzu. Nasze umysły wypełnia wiele części, często sprzecznych ze sobą. Mają one własne pragnienia, dążenia, potrzeby, a nawet osobowości. Nasze części mogą być wrażliwe, silne, lekkomyślne, posłuszne, odważne lub zalęknione. Dzięki uważności i skupieniu Możesz ćwiczyć ich dostrzeganie, a nawet wejść z nimi w bliską więź. Bardzo osobiście podoba mi się ta myśl. Niestety wejście w bliską relację, zaakceptowanie czasami trudnych do zaakceptowania sił i części naszej osobowości w naszym wnętrzu jest trudne, wymaga pracy i często dużej cierpliwości. Dużo łatwiej jest uciekać w różne używki czy przyjemności, rozładowywanie napięcia chwilowymi rozwiązaniami, jak chociażby aktywność seksualna. A im dłużej przywiązujemy się do schematu rozwiązania chwilowego, tym bardziej odkładamy w czasie prawdziwe zajęcie się problemem i tymi wszystkimi wewnętrznymi konfliktami. Objaw szósty. Uczucie pustki. Czasami konflikt z naszymi prawdziwymi uczuciami, wypieranie i tłumienie różnych nieakceptowanych przez nas emocji i stanów może być tak głęboki, że jedynym, co zaczynamy czuć, jest tak naprawdę poczucie pustki. Pustka wewnętrzna bardzo często zaś łączy się i wzajemnie nakręca z uczuciem pustki zewnętrznej, tej w relacjach z innymi ludźmi, nazywanej inaczej samotnością. A w tym wypadku ucieczka w popęd seksualny bywa jeszcze bardziej specyficzna i problematyczna niż innego rodzaju używki i ucieczki. Intuicyjnie wewnętrzną i zewnętrzną pustkę dość łatwo jest próbować załatać innym człowiekiem, jego bliskością. Główny problem polega jednak na tym, że jeżeli nie potrafimy wejść w prawdziwą, szczerą relację sami ze sobą, to tym bardziej nie uda nam się to z innym człowiekiem. Oznaka siódma. Ratowanie relacji. Kontynuując problem z poprzednim objawem, wielu ludzi wpada tutaj w rodzaj błędnego koła. Mówiąc prosto, im bardziej nie wychodzi im w relacjach, tym większe czują poczucie pustki i tym jeszcze bardziej próbują w tych relacjach jakoś się odnaleźć, jakoś tymi relacjami się uratować i tą pustkę załatać. Jeżeli ktoś dodatkowo ma tendencję do seksualizowania swoich problemów i emocji, to również w ten sposób może próbować ratować swoje relacje, co jednak tylko znowu nakręca spiralę problemu. Próba zbliżenia do siebie, przywiązania drugiego człowieka poprzez seksualność, kiedy nie wychodzi budowanie prawdziwej więzi w sferze emocjonalnej, jest niestety skazana na porażkę, bo zamiast choć odrobinę naprawiać problem, rozwiązywać swoje konflikty wewnętrzne, tylko nawarstwia trudności dodatkowo w relacji z drugim człowiekiem. Oznaka ósma. Zaniedbywanie innych aktywności życiowych. Jak wspominałem na początku, rozstrzygnięcie, czy coś u konkretnej osoby jest już nadmiarowe, czy jeszcze w miarę, zawsze zależy od szerszego kontekstu życia takiej osoby. Ocena zaangażowania człowieka w sferę seksualną w dużej mierze zależy więc też od jego zaangażowania w pozostałe obszary jego życia. Niestety hiperseksualność, czy wręcz uzależnienie zawsze stopniowo prowadzi do różnych niebezpiecznych przewartościowań i zawężenia chociażby zainteresowań dotyczących reszty funkcjonowania. Sfera seksualności jest niewątpliwie fascynującą i piękną sferą funkcjonowania człowieka. Problem pojawia się jednak wtedy, kiedy staje się ona jedyną interesującą w jego życiu. Oznaka dziewiąta. Brak świadomości.
Polecę teraz małą oczywistością, ale tak naprawdę o kluczowym znaczeniu. Żeby rozwiązać jakiś problem, przynajmniej na poważnie się za niego zabrać, trzeba sobie najpierw uświadomić, że ten problem rzeczywiście istnieje. Tymczasem bardzo wielu ludzi woli funkcjonować w głębokim wyparciu i udawać, że albo wszystko jest ok, albo przynajmniej pod kontrolą. Co ciekawe, miewamy też tendencję do wymyślania sobie przeróżnych innych problemów, byle tylko nie zająć się tym właściwym. Dlaczego tak się dzieje? Bo paradoksalnie na emocjonalnym, często nieświadomym poziomie dużo łatwiej nam jest zaakceptować, że mierzymy się z czymś, co nie dotyka wcale istoty problemu. To trochę jak z takim badaniem lekarza, który uciska tak długo, aż znajdzie punkt, w którym nas rzeczywiście boli. Przyznanie się przed samymi sobą, że mamy właśnie taki mechanizm uciekania chociażby w aktywność seksualną przed naszymi prawdziwymi problemami, może być dla nas takim właśnie bolesnym punktem. Może on być dla nas tak nieprzyjemny, tak przerażający, że będziemy sobie znajdowali tysiące innych wymówek i rozwiązań, byle tylko nie spojrzeć na niego w prawdzie. Oznaka dziesiąta. Brak akceptacji. Kiedy przeglądałem różne artykuły o hiperseksualności do dzisiejszego materiału, trafiłem na ciekawą definicję, która tłumaczyła, skąd tego typu zachowania są dość charakterystyczne w różnych chorobach i zaburzeniach, jak na przykład chorobie dwubiegunowej czy w borderline. U przyczyn występowania tego zaburzenia leży niskie poczucie własnej wartości, obniżona samoocena, poczucie niezaradności życiowej, zaburzenia oraz nieudolności. Na bazie wszystkich wymienionych do tej pory punktów chyba dość łatwo sobie wytłumaczyć, dlaczego zwracanie się w stronę miłości fizycznej jest tak popularną ucieczką przed czuciem się źle sami ze sobą. Problem w wyjściu z tego destrukcyjnego schematu polega też jednak na tym, że kiedy sobie uświadomimy, że mamy problem z tym uciekaniem, to tym trudniej nam to zaakceptować, tym trudniej zaakceptować nam samych siebie. A bez tej akceptacji z takiego błędnego koła niestety nigdy się nie wyrwiemy. Dlatego bardzo ważne jest, żeby zrozumieć, co ta akceptacja w rzeczywistości powinna oznaczać. Akceptacja nie oznacza, że zgadzasz się na bieżącą sytuację albo ją aprobujesz. Oznacza natomiast, że już nie unikasz i nie tłumisz w sobie niekomfortowych emocji, nie uciekasz od nich i nie starasz się ich zagłuszać. Praktykujesz akceptowanie chwili obecnej poprzez czucie wszystkich swoich uczuć. Czyli znów wracamy trochę do punktu wyjścia, a więc prawdziwej, cierpliwej i akceptującej pracy ze swoim wnętrzem. Ja ze swojej strony i na bazie swoich własnych doświadczeń bardzo mocno to polecam, bo oczywiście da się żyć po prostu funkcjonując od wspomnianego kryzysu do kryzysu, ale tak naprawdę co to za życie? Można z niego wycisnąć zdecydowanie więcej. Jeżeli zaś szukacie metod, jak z tym swoim wnętrzem, swoją emocjonalnością popracować, to myślę, że Narysuj swoje uczucia może być bardzo fajnym punktem wyjścia. Mocno polecam jeszcze raz, link do tej pozycji znajdziecie w opisie tego materiału. A z mojej strony to już tyle. Wybaczcie mój dzisiejszy głos, ale jeszcze wychodzę trochę z przeziębienia i nie jest lekko, ale miałem wam coś, mam nadzieję, wartościowego do powiedzenia. Mam nadzieję, że mi się udało to przekazać. Jeżeli się spodobało, to będę bardzo wdzięczny za subskrypcję, za łapki w górę i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.